Witajcie widzowie, zapraszam Was na podsumowanie rajdu Meksyku trzeciej tegorocznej rundy rajdowych samochodowych Mistrzostw Świata. Rajdu, który odbywa się w miejscowości Guanajuato, mieście, które dawniej słynęło z kopalń srebra, a dziś niewątpliwie i jednoznacznie kojarzone jest z motorsportem. Kto może wygrać w Meksyku? Ott Tanak, niesiony zwycięstwem w Szwecji? Na pewno. Sebastian Ogier, który ma dużo lepszą pozycję na trasie i który wygrywał tu już 6 razy i jest ex aequo rekordzistą razem ze swoim imiennikiem Sebastianem tej imprezy. O tym dowiecie się oglądając dalszą część tego vloga, albo po prostu, jeżeli już to wiecie, bo przeczytaliście to w wiadomościach, to wysłuchacie, jak do tego doszło, co się wydarzyło. A w grę wchodzą wysokości nad poziomem morza przekraczające 2,5 tysiąca metrów, co oznacza oczywiście mniej mocy z silników spalinowych. Ale wszystko zaczynamy od wrc2, czyli kategorii, w której sezon rozpoczęli Kajetan Kajetanowicz i Maciek Szczepaniak ponownie w barwach Orlen Teamu, Fabią, która w tym roku ma takie ciekawe beżowo-czarne oklejenie. Widzieliście to już w poprzednim moim vlogu. Kajto na pierwszych odcinkach specjalnych, które rozegrane były w czwartek wieczór, zajął trzecie miejsce i był trzeci w WRC2 za Lindholmem i Greensmithem po pierwszych dwóch próbach. Odcinek trzeci to odcinek, w którym samochody WRC2 nie dały rady pokonać trasy, przynajmniej nie wszystkie, bo Jurdis Serderidis, czyli ostatni jadący samochód Rally1, rozbił się i zablokował trasę. To oznaczało, że tylko czołówka, pierwsze dwa samochody albo trzy, dokładnie nie wiem, WRC2 rozpoczęły w ogóle jazdę po tym odcinku specjalnym. Kajto nie jechał jako w czołowej trójce, więc nie zdołał nawet rozpocząć swojej próby. Reszta odcinków przebiegła już w miarę normalnie, a Kajetan z Maćkiem plasowali się w okolicach piątego miejsca w swojej klasie i korzystając z błędów rywali na koniec dnia mieli czwarte miejsce. Między innymi Nikolaj Griazin wydachował już na samym początku rywalizacji, więc też odpadł. Na koniec dnia Gus Greensmith przed Adrianem Fourmaux i przed Emilem Lindholmem. Tak wyglądała klasyfikacja WRC2. Kajto z Maćkiem byli na czwartym miejscu. Sobota zaczęła się od odwołania dla samochodów WRC2 pierwszych trzech prób. Jeden z samochodów Rally1 rozbił się podczas tej próby, całkowicie zablokował OS, a ponieważ tak były trasy alternatywne policzone, że wszyscy, którzy nie zdążyli pojechać pierwszego odcinka, nie zdążyliby na drugi i na trzeci. I dopiero czwarty odcinek, czyli ostatni pierwszej próby, samochody WRC2 pokonały w normalnym rajdowym tempie, <clears throat> tracąc w ten sposób sporą część rywalizacji. Z tego samego powodu co rano, czyli z powodu zablokowanej drogi, tam problemów między innymi z instalacją elektryczną, która wzdłuż drogi biegła, ze słupami elektrycznymi, trzeba było odwołać też drugi przejazd tego odcinka pierwszego w drugiej pętli, w związku z czym zostały trzy odcinki na drugą pętlę i podczas tych odcinków całkiem nieźle radził sobie Oliver Solberg, który tak dobrze jechał i tak do przodu parł, aż złapał kapcia i spadł, pozostając ostatecznie dalej za polskim duetem.
Niedzielne odcinki, chociaż było ich tylko 4, to między innymi najdłuższy odcinek rajdu, co oznaczało, że też tych kilometrów OS-owych jeszcze trochę będzie. I to właśnie na tym najdłuższym odcinku z rajdu odpadają wiceliderzy Adrian Formosa z Alexem Corio, co ponownie promuje Kajetana i Maćka na pozycję czwartą, którą wcześniej odebrał im Oliver Solberg, goniący po tym swoim złapanym kapciu. Do końca tak już pozostaje i tak wrc2 wygrywają Gus Greensmith z Jonasem Anderssonem, pół minuty za nimi Emil Lindholm z Reetą Hämäläinen, mistrzowie świata wrc2. Na trzecim miejscu po tej szaleńczej pogoni Oliver Solberg z Elliotem Edmondsonem, też 30 sekund straty. A Kajto, który już od połowy soboty wiedział, że po tym jak złapał kapcia nie ma szans też walczyć z Solbergiem, a miał bardzo dużą przewagę nad kolejnymi załogami w wrc2, jechał po prostu spokojnie, oszczędzając samochód, jadąc bezpiecznie, dowożąc swoje miejsce. Warto zwrócić uwagę na to, że na odcinku Power Stage, na ostatniej próbie dnia, Kajto jechał jako pierwsza załoga, cała czwórka właśnie wrc2 była puszczona jako pierwsze cztery załogi przed samochodami Rally One i uważam, że tutaj trochę Kajto stracił, dlatego że jednak mieli to odkurzanie, ale znowu, teraz możemy sobie przypomnieć rajd Estonii sprzed 3 lat, kiedy to jadąc po pewne drugie, a chyba nawet walcząc o zwycięstwo wtedy, Kajto pojechał po samochodach wrc jeszcze wtedy i po prostu w wielkich kolejnach jego Fabia wydachowała, nie był w stanie Kajto zmieścić się na drodze. Więc pytanie, czy lepiej trochę poodkurzać, czy lepiej jechać gdzieś tam, powiedzmy, ryzykując, że uszkodzi się samochód na wyrypie. Ogólnie, oglądając w Motowizji przez cały weekend rajd Meksyku, uważam, że tempo, jakie zaprezentowała polska załoga Orlen Teamu, było naprawdę znakomite. Widać było, że oni jadą, oni się absolutnie nie wiozą. To nie była taka jazda jak Martina Prokopa, który de facto dojechał za nimi w wrc2. To była naprawdę walka wszystkim, co samochód oferował. Pamiętajmy, że mamy do czynienia z zespołem prywatnym, z dużo mniejszym budżetem, który mierzy się i to bardzo dobrze mierzy się z zespołami fabrycznymi. Kilkukrotnie udawało się podczas tego rajdu polskiej załodze mieścić na podium wrc2. Właśnie na Power Stage'u niestety odrobinę zabrakło, ale też niewiele, no bo w sumie przed nimi zmieściło się tylko trzech kierowców. Czwarte miejsce na Power Stage'u, niestety pierwsze niepunktowane. Mądra jazda przyniosła efekt. Myślę, że nie możemy mówić tutaj o jakimś spektakularnym sukcesie, ale tak jak wspominałem Wam przed tym rajdem, każde miejsce od piątego w górę jest już sukcesem, bo przy tym ilu silnych kierowców było na tym rajdzie, no to tak naprawdę szóste miejsce było tym już dobrym. A tu mamy czwarte, zatem dobre, solidne punkty, solidne otwarcie sezonu dla Kajetana Kajetanowicza i Maćka Szczepaniaka.
Przechodzimy teraz do kategorii WRC. Czwartek, odcinek testowy, pada łupem Kallego Rovanpery przed Lapim i Sebastianem Ogierem. Wieczorne odcinki Guanajuato, króciutkie próby dla kibiców. Najszybszy jest Ott Tanak, 1,7 sekundy za nim Rovanperä, kolejne pół sekundy dalej Lappi. Piątek, odcinek numer 3, czyli pierwszy odcinek piątkowy. Lappi przed Ogierem i Sordo. Tanak z problemami z turbiną. Już na pierwszej próbie liderowi Mistrzostw Świata psuje się samochód, problemy z turbo będą go wstrzymywać przez całą poranną pętlę. Tracą ostatecznie z Martinem Jarveoją kilkanaście minut, spadają w otchłań klasyfikacji generalnej. Pierre-Louis Loubet, czyli druga załoga M-Sportu, na jednym z zakrętów uderzają w jakiś kamień. Tak naprawdę na onboardzie nawet nie bardzo widać ten kamień, nie widać jakiegoś wielkiego szarpnięcia samochodem, natomiast wypina się prawe przednie koło i dla nich rajd tego dnia się kończy. Potrójna katastrofa M-Sportu na pierwszym odcinku, bo wspomniany już Jourdan Serderidis również rozbija się i blokuje przy tym trasę. Na to wszystko nakłada się jeszcze big moment Kallego Rovanpery, który na szczęście nie uszkadza swojego samochodu. OS4, Ogier, Lappi, Evans. Tutaj odpada Griazin, to już wam wspominałem, Solberg wykręca spina, cały czas się coś dzieje. Odcinek piąty, Lappi, Ogier, Sordo. Popatrzcie się, mamy cały czas nazwisko Sordo, nazwisko Ogier, nazwisko Lappi, które się melduje na podium OS-owym. Na tym odcinku tracimy kolejny samochód Rally One, Takamoto Katsuta na dość szybkiej partii nie mieści się w drodze i zsuwa się z niej. Samochód nie jest bardzo uszkodzony, więc wrócą w Rally 2. VAS Super Rally następnego dnia. Tym sposobem zostaje nam tylko 6 samochodów Rally One, tylko 6 samochodów, które walczą o coś. Na dodatek jeszcze na tej próbie psuje się napęd hybrydowy Rovanperze. No i teraz przychodzi od razu na myśl rajd sprzed tygodnia, rajd Fafe, pierwsza runda Mistrzostw Europy, w której mieliśmy 23 silnych kierowców walczących o zwycięstwo. Absolutnie 23 silne załogi, przepraszam. Absolutnie niesamowita stawka. Tego brakuje w WRC. 10 samochodów Rally One, 9 czasami, czasami 11. To jest za mało. Do tego dostajemy kolejnych 10 samochodów Rally 2, z których naprawdę większość też może sobie solidnie powalczyć. Ale co z tego, jeżeli to nie są możliwości walki z tymi najwyższymi. Fakt, czasami gdzieś na jakichś specyficznych OS-ach typu Mickey Mouse samochód Rally 2 może się wbić między WRC, ale to nie jest to samo. I po raz kolejny tutaj przychodzi na myśl mi to, czy nie powinniśmy jednak zejść o oczko niżej, czy nie powinniśmy zaorać całkowicie klasy Rally 1 WRC 1 i zostać po prostu na niższym poziomie, stworzyć jakiś taki, nawet nie pół kroku, 1/4 kroku powyżej Rally 2, czy też upgrade'ować Rally 2, dodać im ten Jakiś maleńki silniczek elektryczny, walnąć ten napis hybrid, EcoFuel, cokolwiek na tą tylną klapę i otworzyć możliwość rywalizacji, szerszej stawki o wysokie pozycje, bo w tym rajdzie taki Oliver Solberg, taki Gus Greensmith, jadąc samochodami, Adrian Fourmaux, jadąc samochodami równorzędnymi z samochodami Rally One, myślę, że mogliby powalczyć o OS-owe podia, może nawet o wyższe pozycje, a może nawet i właśnie zepchnąć część zawodników jeszcze głębiej. No na przykład taki Ott Tanak raczej by nie miał możliwości wbić się z powrotem do dziesiątki, co ostatecznie mu się udało. Skończył przed Kajetanem i Maćkiem w klasyfikacji generalnej na 9. miejscu. Ale no, myślę, że jednak mimo wszystko byłoby lepiej, żeby tych walczących w czołówce było właśnie 30, 40 w samochodach równorzędnych, przynajmniej teoretycznie równorzędnych, no bo wiadomo, właśnie to by sprawiło, że już mielibyśmy faktycznie ten Toksport fabryczną Skodę, to PH Sport fabryczną Citroena, M-Sport Hyundai'a, wszystkie te zespoły przecież dysponują tym samochodem Rally 2. Toyota jest na ostatniej prostej do tego, żeby ten samochód dopuścić do startów, żeby go homologować, więc naprawdę mielibyśmy dużo lepszą walkę. Ale wracamy już z tej dygresji. Pętla popołudniowa zaczyna się tym, że Lappi prowadzi przed Ogierem o 1,4 sekundy. Evans jest trzeci, 12,5 sekundy. Sordo 0,6 dalej, Neuville już 10 sekund straty, Rovanperä kolejnych 6, siódmy jest Lindholm prowadzący wówczas WRC2. OS 6, Lappi, Ogier, Evans, problemy z hybrydą u Tanaka. OS 7, Ogier, Lappi, Evans, Sordo łapie kapcia, kurz dostaje mu się do auta, traci bardzo dużo czasu i tak naprawdę staje się już znowu samotnikiem, ostatnim autem Rally One w stawce. Ostatnie dwa odcinki to Super OS-y wygrane przez Lappiego i przez Sordo. Humory chłopakom bardzo dopisują. Ogier jest zachwycony walką w czołówce, Lappi również, chociaż to Lappi prowadzi z Janne Fermem przed Ogierem i Lande o 5,3 sekundy. Evans z Martinem 30 sekund już straty. Tak naprawdę w tym momencie Ogier i Lappi są w swojej lidze, są zupełnie gdzie indziej, są zachwyceni obaj walką i myślę, że my kibice też mieliśmy z oglądania tych piątkowych odcinków bardzo dużo frajdy, mimo iż było tyle odpadnięć. Czwarte miejsce Neuville Wydaeghe, 10 sekund za Martinem i za Evansem i Martinem. Rovanperä z Halttunenem już minuta straty, czyli kolejne 20 sekund za Belgami. Sordo z Carrerą półtorej minuty straty do liderów. Ostatni samotny samochód Rally One. Ott Tanak i Martin Järveoja po dniu są na 18. pozycji i tracą 14 minut do liderów. Sobota, kolejnych 8 odcinków specjalnych, czy nawet 9, zaraz przerzucę sobie, żeby sobie popatrzeć. 9 odcinków specjalnych. OS 11, Ogier, Evans, Neuville i tutaj dzieje się to, czego chyba się nie spodziewaliśmy i czego na pewno nie chcieliśmy. Esapekka Lappi przy takim dosyć wąskim fragmencie drogi trochę ucieka mu tył, opiera się o skarpę, nie udaje mu się już wyprostować tego samochodu, tył ucieka w drugą stronę, uderzają w słup elektryczny, tym sposobem blokując ten OS, tym sposobem stwarzając zagrożenie.
i uniemożliwiając rozegranie go również w pętli popołudniowej. Lappi traci szansę na zwycięstwo, a my tracimy emocjonującą walkę w czołbie, bo w tym momencie przewaga Ogiera nad Evansem jest już gigantyczna. Tanak ma dalej kłopoty z hybrydą, ale tak tylko na tym jednym OS-ie. Wszyscy narzekają na przyczepność, a Rovanperä kolejny dzień zaczyna od big momentu. Neuville, Evans, Ogier to kolejna próba, OS 13 Neuville, Ogier, Evans. I teraz Ogier już mówi na mecie, że już przestawił się w tryb bezpieczny, jedzie bez ryzyka, dla niego ważne jest wygranie tego rajdu. Ostatni odcinek to jest właśnie to, o czym wspominałem wcześniej. Oliver Solberg melduje się na podium za Neuvillem i Ogierem. To jest krótki miejski OS na koniec dnia, zaledwie 1,5 kilometra, praktycznie po parku, takim parkingu wyznaczonym, taki KJS dosłownie. No i to jest coś, co dla mnie jest bardzo ciekawe, bo to pokazuje nam właśnie, co by mogło być, gdybyśmy mieli jednoznaczną, taką podobną maszynerię dla czołowej dwudziestki, trzydziestki w rundzie Mistrzostw Świata. Odcinek 15 to jest odcinek, który zostaje odwołany, tak jak już wspominałem, z powodu tego, że na pierwszej pętli rozbija się tam Lappi. 16 Ogier, Neuville, Evans. Nadal wszyscy narzekają na przyczepność. Duże odstępy sprawiają, że między zawodnikami sprawiają, że można zacząć myśleć o oszczędzaniu opon, a z kolei Dani Sordo otwarcie mówi, że on testuje różne ustawienia, zatem prawdopodobnie w tym momencie, wiedząc, że Sordo musi dojechać, ale ma jednocześnie bardzo pewną pozycję, Hyundai zaczyna eksperymentować, szukać ustawień, które mogą pomóc im w kolejnych rajdach. To jest niesamowite, jak wykorzystują w ten sposób doskonale fakt posiadania takiego właśnie trzeciego kierowcy, który teraz już ma pewne punkty, ma tak dużą stratę, że na pewno nic nie powalczy, a jednocześnie można skorzystać z tych kilometrów OS-owych inaczej niż tylko po prostu wioząc punkty. Neuville, Evans, Ogier, Kapeć Kajetanowicza to jest OS 17, Rovanperä wyspinował samochód, kolejny big moment, a Loubet, który powrócił również w Rally 2, znowu uderza w bandę, znowu uszkadza zawieszenie, tym razem udaje mu się je naprawić, jadą dalej. OS 18, Tanak, Rovanperä, Neuville, to jest znowu ten krótki OS, Katsuta ma na nim spina i ostatnia próba, krótki super OS znowu na parkingu dla Tanaka, Neuville'a i Ogiera. Tanak jest szczęśliwy, że udaje mu się ukończyć dzień praktycznie bez przygód. I tak, po sobocie Sebastian Ogier i Vincent Landais prowadzą w rajdzie nad Elfynem Evansem i Scottem Martinem, mają 35,8 sekundy przewagi. Trzeci belgijski duet Thierry Neuville, Martin Wydaeghe 5 sekund za Brytyjczykami. Rovanperä z Halttunenem tracą minutę i 34 sekundy do liderów. Sordo z Carrerą już 2 minuty 20. Na szóstym miejscu liderzy WRC2 Gus Greensmith, Andreas Johansson. Kaito jest 10, Tanak 11 i traci niecałe 2 minuty do Kajetana.
Ostatnie 4 próby w niedzielę. Walka jest otwarta całą niedzielę. Neuville i Evans obaj narzekają na przyczepność, na opony, a tak naprawdę jadą bardzo zbliżonym tempem. Cały czas Neuville urywa odrobinkę sekund, odrobinkę czasu Evansowi. Na 21 próbie to Evans z kolei urywa parę sekund Neuville'owi, chociaż Neuville jest na tej próbie drugi. Ogier cały czas oszczędza opony, cały czas kontroluje sytuację, ma dużą przewagę. I na Power Stage'u jeden z pierwszych jedzie Ott Tanak, wiadomo, ma dużą stratę i osiąga niesamowity czas, którego nie udaje się późniejszym jadącym za nim zawodnikom takim jak Sordo, Rovanperä czy Neuville pobić. Udaje się to dopiero Sebastianowi Ogierowi, który zostaje zwycięzcą rajdu, zwycięzcą Power Stage'a. Tanak drugi, Neuville trzeci, Rovanperä czwarty, Sordo piąty, a Elfyn Evans na Power Stage'u popełnia dwa błędy, które kosztują go około 2-3 sekundy. Ostatecznie przegrywa Power Stage o 3,1 sekundy z Neuvillem, co daje mu stratę 4 czy 6 dziesiątych, zaraz, zaraz już wam powiem, 0,4 sekundy do drugiego miejsca. O tyle przegrywa drugie miejsce z Neuvillem. I teraz kolejność plus czasy plus wypowiedzi na mecie. Zrobimy sobie to łącznie. Zatem po rajdzie powiedzieli Sebastian Ogier, Vincent Landais wygrali i tłumaczymy z angielskiego. Lubię ten OS, samochód przez cały weekend był fantastyczny, jechało się bez problemu. Dziękuję zespołowi. Jako że następny rajd, który pojadę, to jest Chorwacja, ważne, że będę pierwszy na drodze, bo właśnie Ogier obejmuje prowadzenie w Mistrzostwach Świata, nie jadąc w jednej z dotychczasowych rund. To mi troszeczkę przypomina rajdy w sezonie 83, kiedy to Walter Röhrl również powiedział, że on nie walczy o mistrzostwo, on jedzie tylko częściowy sezon i też prowadził przez dużą część tego sezonu, jadąc wówczas Lancią 037 grupy B. Jako że następny rajd to Chorwacja, ważne, że będę pierwszy na drodze, ważne jest dla nas to, że zdobywamy punkty dla zespołu. Jestem dumny z tego zwycięstwa dla mnie i dla mojego przyjaciela, który... Dedykuję to zwycięstwo mojemu przyjacielowi, którego niedawno straciłem. Myślałem o nim przez cały weekend. Thierry Neuville, Martin Wydaeghe, 27,5 sekundy. Tyle Belgowie przegrywają z Francuzami. Zrobiłem, co się dało. Tanak był na dwóch miękkich, wydaje mi się, oponach, więc może dzięki temu miał lekką przewagę. Cały weekend byliśmy na limicie. To był bardzo wyczerpujący rajd, zwłaszcza pod koniec. Mam nadzieję, że wystarczy to na drugie miejsce. Elfyn Evans dojeżdżający za Neuvillem, Elfyn Evans, Scott Martin 27,9, 0,4 różnicy. To mnie niestety nie dziwi. Byliśmy dość ostrożni, bo przygięliśmy jeden z wahaczy na poprzedniej próbie i musieliśmy być ostrożni.
Jechaliśmy spokojnie przez kilka takich trudniejszych miejsc, a na pewno uda nam się powrócić. Szkoda, że straciliśmy to drugie miejsce. Kalle Rovanperä, Jonne Halttunen, minuta 55,3, półtorej minuty straty do podium. Straciłem tylne skrzydło i jechałem trochę szeroko w niektórych miejscach. Nie mogliśmy za bardzo nadgonić, bo nie mieliśmy przyczepności, nie mieliśmy docisku aerodynamicznego. Na pewno chciałbym więcej punktów z Power Stage'a, no bo Rovanperä czwarty czas na Power Stage'u, mimo że tam urywają spoiler, rozbijają w ogóle część Yarisa, coś niesamowitego, co się tam w ich wykonaniu wydarzyło. Dani Sordo, Candido Carrera, 3 minuty już praktycznie do zwycięzców, 2:58,8 dokładnie. Bardzo mi się podobał ten OS, nie chciałem popełnić błędu. Teraz czekamy na Portugalię. Także Sordo zapowiedział Portugalię, Ogier zapowiedział Chorwację. Gus Greensmith, Jonas Andersson, zwycięzcy kategorii WRC2, 12,5 minuty za zwycięzcami rajdu, 10 minut za poprzedzającymi praktycznie go najsłabszymi w samochodzie Rally One zawodnikami z Hiszpanii. Od szóstego odcinka cały rajd był pod naszą kontrolą. Wiemy, gdzie mogliśmy jechać szybciej, gdzie wszyscy potem wiemy, gdzie mogliśmy jechać szybciej, nie było potrzeby później już przyspieszać, mieliśmy wszystko pod kontrolą, nie popełnialiśmy błędów. Świetny początek roku dla Greensmitha, był to pierwszy start w tym roku. Emil Lindholm, Reetta Hämäläinen, ponad 30 sekund za nimi. Wynik, który mamy, to ten, którego byśmy chcieli. Będąc szczerym, bardziej niż inni kierowcy. Mieliśmy dużo mniej błędów niż inni kierowcy, mniej problemów, dobre punkty na początek mistrzostw i lekcje odrobione. Oliver Solberg, Elliot Edmondson, kolejnych 33 sekundy dalej. Mieliśmy porównanie z poprzednimi OS-ami, potem przez chwilę jechaliśmy na trzech cylindrach. Starałem się zobaczyć, co jest nie tak, wszystkie sensory posprawdzałem, ale nic nie mogłem znaleźć. Ostatecznie trzecie miejsce jest ważne dla mistrzostw. Ott Tanak i Martin Järveoja, dziewiąte miejsce w klasyfikacji generalnej, siódme wśród samochodów Rally One, 15 minut 19,6 straty. Mamy nadzieję, że coś takiego się już nam więcej nie przydarzy. Musimy dokonać pewnych zmian. Na pewno nie będziemy tak kontynuować. No to takie dobre zapowiedzi. I dziesiątkę punktowaną w klasyfikacji generalnej, jednocześnie czwarte miejsce w kategorii Rally 2. Kajetan Kajetanowicz, Maciek Szczepaniak, 15 minut 56,6. Jestem pewien, że w trakcie sezonu jesteśmy w stanie poprawić nasze tempo, może już na kolejnym rajdzie.
No i teraz takie małe podsumowanie ode mnie. Następny rajd to Chorwacja. Rajd pierwszy w prawdziwie asfaltowy. Rajd brudny, z nierównymi, bardzo dziurawymi trasami, głębokimi cięciami, ogromną ilością błota w okolicach Zagrzebia. To jest duże wyzwanie dla kierowców i też dla kibiców, jeżeli pogoda będzie taka jak w tamtym roku. Kolejna szansa dla M-Sportu na dobry występ, bo przecież tak naprawdę no nie można powiedzieć, żeby mieli złe występy. W Monte Carlo Ott ze swoim doświadczeniem takie, jakie miał, zrobił dobry wynik, Szwecję wygrał. Teraz pokazali, że jest tempo w tym samochodzie po raz kolejny. No niestety techniczna awaria wykluczyła ich, myślę, z walki o podium. Myślę, że Ott miał tutaj szansę na podium, pokazał to dobrymi czasami, mimo że przecież w sobotę i w niedzielę też był w miarę blisko czołówki stawki z uwagi na tą swoją ogromną stratę. Toyota poprawiła samochód. Poprawiła samochód na tyle, że wygrali rajd, ale nie wygrał go Elfyn Evans, który na ostatnim momencie jeszcze na dodatek stracił drugie miejsce, więc nie ma dubletu. Są pewne problemy, są pewne rzeczy dalej do poprawy. Za to Hyundai, absolutnie myślę, zespół tego rajdu. Hyundai się znacząco poprawił, Hyundai pod nowym kierownictwem daje niesamowicie rady i tutaj brawo dla Cyryla Abiteboula, naprawdę świetna robota i 20 jest dopracowana, nie ma już tej problemu z niezawodnością, teraz jeszcze tylko kwestia tego, żeby Lappi troszeczkę bardziej opanował ten limit, żeby go nie przekraczał, bo uważam, że Lappi, ja to podkreślałem wielokrotnie, uważam, że Lappi jest kierowcą, który jest na takim etapie kariery, że może jeszcze walczyć o Mistrzostwo Świata. Może nie w tym roku, może w przyszłym, może nawet za 2 lata, ale to nadal jest młody zawodnik, to jest nadal zawodnik, na którego możemy patrzeć w kontekście tego, który będzie walczył z Rovanperą, z Solbergiem, może z Hirvonenem, może ze Szwarcem, o których wam przecież też wspominam w ostatnich vlogach. Także ja bardzo liczę na to, że Lappi wygra w tym roku rajd. Jestem wręcz gotów się założyć, że Lappi ma prędkość na to, żeby w tym roku wygrać jakiś rajd. Który rajd? Zobaczymy. Najbliższa Chorwacja już za niecały miesiąc. Ja wam tymczasem bardzo dziękuję za dziś. Jeśli podobało się wam takie podsumowanie, pamiętajcie o kciukach w górę, o subskrybowaniu i do zobaczenia.